Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny haul zakupowy. Tym razem rzeczy będą z firmy Wassyl. Jest to polska marka, która projektuje i szyje ciuchy w Polsce, więc to na duży plus. Zamówiłam kilka już wiosennych rzeczy. Co prawda wiosny za oknem jeszcze nie mamy, bo akurat w tej chwili pada śnieg. Na zamówienie czekałam 9 dni. W sumie mają napisane, że czas realizacji jest do 10 dni roboczych, więc wybaczam. No i jakość tych ubrań, jak sprawdzałam, jest naprawdę rewelacyjna, więc warto było czekać te 9 dni, bo naprawdę mam tutaj same perełki na wiosnę. Oczywiście podam Wam, co ile kosztowało i wszystkie rzeczy podlinkuję Wam w opisie na dole. Wszystkie rzeczy brałam w rozmiarze XS na S, bo oni mają dwie rozmiarówki XS na S i M na L. Więc ja brałam wszystko w rozmiarze XS na S i wszystko leży idealnie, pasuje, krój, rozmiar, w ogóle cały wygląd, no perfekt, nie mam się do czego przyczepić, więc z tego zamówienia jestem totalnie zadowolona, polecam Wam. To już nie jest moje pierwsze zamówienie z tej firmy, bo ja już kilka rzeczy od nich mam i nigdy się nie zawiodłam, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie rzeczy tym razem zamówiłam, zapraszam Was na dalszą część filmu. Ja już Wam pokazywałam to zamówienie w poprzednim vlogu, który jest już na kanale. Pokazałam Wam tylko powierzchownie, jakie rzeczy zamówiłam, a teraz Wam pokażę z bliska, jak one wyglądają i jak wyglądają na mnie. I zaczniemy sobie od pierwszej rzeczy. Jest to taki czarny komplet, jest on wykonany z bawełny. Mamy tu 90% bawełny i 5% elastanu. Jest to prążkowany materiał, bardzo przyjemny. Leginsy mają tutaj naprawdę taką bardzo mocną gumę, więc nic nam się tutaj nie zsuwa. Ja już te ciuchy oczywiście przymierzałam, leżą genialnie, więc zaraz Wam pokażę na sobie. Zwykły czarny komplecik, jest to taki top, nie jest to dłuższa bluzka, tylko taki top z odsłoniętym brzuchem i leginsy. Rozmiar XS na S, tak jak mówiłam. I ten komplecik kosztował mnie 59,99, więc <laughs> Więc zaokrąglimy sobie to do 60 zł. Idę się przebrać i zaraz do Was wracam. Dobra, jestem z powrotem, ubrałam się. Tak się prezentuje góra od kompletu, ale zobaczcie na te leginsy. Ta guma jest tutaj tak mocna, że ona sama robi nam talię. Ja takiej talii nie mam, a zobaczcie, co te leginsy robią. No bomba, rewelacja, więc jeżeli zależy Wam na mocnym wycięciu w talii, to te leginsy Wam to zrobią. Tył jest normalny. Nic nam tutaj nie prześwituje, jest to gruby materiał, więc spokojnie możecie ubrać bieliznę w jakimkolwiek kolorze i kroju. Nic nie będzie na pewno widać. Odsunęłam Wam się tutaj do tyłu, żebyście zobaczyli całość, jak leży. Tak się prezentuje. Nie jest on ani za długi, ani za krótki, jest w sam raz. Jedyne, co może niektórym osobom przeszkadzać, to to, że on ma tutaj w leginsach takie przeszycie. I z tyłu też. Z tyłu to już tam pal licho, ale niektórym się to przeszycie z przodu nie podoba, mi to tam nie przeszkadza. Bardzo fajny komplecik, taki klasyczek. Do tego ubieracie trampki, tak jak ja ubrałam, czarną ramoneskę, czarną torebkę i stylizacja jest gotowa. Byleby jeszcze było cieplej na dworze i będzie idealnie. Kolejną rzeczą jest taki beżowy kombinezon. Jest on dosyć długi. Bałam się, że będzie on za długi na mnie, ale jest w sam raz. Ma on taki beżowy, melanżowy kolor. Mamy tutaj również bawełnę. Materiał jest prążkowany. Tutaj z przodu mamy zameczek, który się odpina po całej długości. Nigdzie więcej już tutaj nie ma zamków, więc ubieramy go od nóg i wciągamy do góry. Też jest gruby materiał, nic nam nie prześwituje. Długość jest naprawdę idealna, chociaż martwiłam się, że będzie on za długi, bo zobaczcie, tak jak się pokazuje, to nie sądziłam, że jestem taka długa. No ale i już Wam mówię cenę i cena tego kombinezonu to jest 130 zł w zaokrągleniu.
I tutaj ma jeszcze takie dziurki. Tak się prezentuje góra tego kombinezonu. Mamy tutaj jeszcze stójkę, więc nie jest on tak na równo wycięty, tylko jest tutaj taki dłuższy. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, coś takiego. Jak ktoś lubi mieć ciepło pod szyją, to jest genialne rozwiązanie. Tutaj tak wyglądają te dziurki na palce, więc w łapki nam też będzie ciepło. Fajnie podkreśla figurę. Mamy go jeszcze chyba w kolorze czarnym, jak się nie mylę, na stronie, więc jak ktoś woli kolor czarny, to jest również taki. I tak się prezentuje cały długość, jest naprawdę świetna, nie jest za krótki, nie jest za długi. Do tego trampki ubrałam i teraz Wam pokażę, jak on będzie jeszcze wyglądał, jak ubierzemy do niego na przykład ramoneskę. Tak się prezentuje. To jest fajne rozwiązanie, jeżeli ktoś nie lubi kombinować, to wystarczy jeden element garderoby, taki kombinezon, do tego kurtka, buty i stylówka jest gotowa. Nie trzeba zbyt dużo kombinować, sama się tworzy. I zobaczcie, tutaj nam też nic nie prześwituje, więc bez obaw, że będzie nam widać bieliznę. Kolejną rzeczą są takie skórzane spodenki. Wyglądają trochę jak spódniczka, przez to, że te nogawki tutaj są naprawdę mega szerokie i tworzy się z tego taki efektowny układ. Oczywiście mamy tutaj paseczek, który się wiąże w kokardkę. Ta skóra jest naprawdę przyjemna, nie jest to taka gruba skóra, tylko taka cieńsza. I już Wam podaję cenę. I te spodenki kosztowały 60 zł. I do tego dobrałam taką kremową bluzeczkę. Ona już ma jakiś sztuczny materiał. Zaraz zobaczę na stronie w sumie, z czego ona jest. Tu pisze bluzka z miękkiej dzianiny, więc zobaczymy. Materiał to 95% poliester i 5% lycra, więc tak jak przypuszczam, tutaj mamy sztuczny materiał. Dekolt mamy taki w serek, rękawy na długi rękaw. Zobaczcie sobie z bliska materiał. Niby to jest poliester, ale jest on tak przyjemny, że na pierwszy rzut oka wiedziałam, że to sztuczny materiał, ale że nie poliester.
<clears throat> Ta bluzka ma takie fajne marszczenia tutaj na biuście, więc to wszystko bardzo elegancko wygląda i oczywiście zaraz Wam pokażę. Aha, cena jeszcze. I cena tej bluzki to również 60 zł. Tak się prezentuje. I zobaczcie, te shorty naprawdę wyglądają jak spódniczka. Bardzo ładne, takie kobiece. Tył wygląda tak. U góry mamy takie marszczenie. Spójrzcie na tą bluzkę, no jest naprawdę elegancka, genialna i kolor. I zobaczcie na to marszczenie przy biuście. I jak ładnie ten dekolt wygląda. Piękna, elegancka bluzka, zarazem taka dziewczęca. I mimo że jest to poliester, to na ciele naprawdę w ogóle jej nie czuć. Jest to naprawdę miły poliester, że tak powiem, bo zawsze ten poliester jest taki, wiecie, szorstki, sztywny. Ja do tego ubrałam oficerki, ale również do tego możecie ubrać sobie jakieś czarne botki i też to będzie super wyglądać. Mimo że są one naprawdę szerokie, to nic nam tutaj nie widać. Nie wiem, jak to będzie, jak nam tutaj zawieje, ale myślę, że nie będzie tak źle. Idealne czarne spodenki. Jeżeli dziewczyny szukacie spodenek, które wyglądają jak spodenko, spódniczka, naprawdę Wam je gorąco polecam. I kolejną rzeczą jest również bluzka, ale taka nietypowa, bo jest ona tutaj tak ścięta. Z jednej strony jest na długi rękaw, tutaj mamy też taki choker na szyi, więc tutaj się już troszkę więcej dzieje. Materiał jest również bawełna prążkowana, zobaczcie, też taki porządniejszy prążek, nic nam tutaj nie prześwituje. I ta bluzka również genialnie wygląda z tymi shortami, więc dołu nie będę już przebierać, tylko przebiorę sobie górę. I tak się prezentuje ta zielona bluzeczka, jest naprawdę efektowna. Jeżeli chcecie, żeby się coś zadziało, nie było tutaj monotonii do góry, to naprawdę bardzo fajnie to wszystko wygląda. Plus za to, że możecie mieć normalny stanik, tylko chowacie jedno ramionczko, nie musicie mieć żadnego stanika bez ramionczek. Ja takich nie lubię, więc tutaj nam się wszystko trzyma na jednym ramionczku. Ona kosztowała 50 zł i mamy ją w kolorze zielonym, czerwonym, białym i czarnym. Tutaj mamy również bawełnę, jak już mówiłam. Też nam nic nie prześwituje, ma biały stanik i zobaczcie, w ogóle go nie widać. Ten choker się tutaj naprawdę ciągnie, więc Spokojnie możecie go sobie przełożyć przez głowę. Nie stanowi on problemu z założeniem. Jedyny minus, jak dla mnie, ta bluzka mogłaby być ciut dłuższa, bo tutaj fajnie wygląda, bo mamy spodenki z wysokim stanem. Jeżeli ubierzemy spodnie z wysokim stanem, to też będzie spoko wyglądać, ale jeżeli ubierzemy już coś z niższym stanem, to zobaczcie, ta koszulka jest dosyć krótka. Ledwo nam sięga tutaj za pępek, ale do dołu z wyższym stanem sprawdzi się rewelacyjnie. I ostatnią rzeczą już jest typowy wiosenny cukiereczek. Mamy tu komplet leginsy i do tego bluzę w kolorze różowym, więc idealnie na wiosnę. Leginsy są takie same jak te czarne, mocna guma tutaj w pasie. Materiał oczywiście bawełna prążkowana, świetnie wykończone. Zobaczcie sami. Nie ma tutaj żadnych wystających niteczek, ani jakiegoś krzywego kroju. Naprawdę jakość jest rewelacyjna i do tego taka bluza oversize'owa. Jest ona naprawdę ogromna, zobaczcie. Nawet nie mieści mi się w kadrze. Typowy oversize. Na długi rękaw oczywiście. Tutaj mamy takie ściągacze. U dołu również jest taki ściągacz. Rozmiar mam XS na S. A jak na ten rozmiar to naprawdę bluza jest ogromna. Można ją nosić sobie na dwa sposoby. Albo zostawić tak, albo podwiązać sobie od spodu sznurówką. Ewentualnie włożyć ją sobie pod stanik i wtedy ona się nam skraca, jak kto woli. I już Wam mówię cenę, chyba 130, jak się nie mylę. Ten komplet kosztował 130 zł. Mamy go w kolorze czarnym, brązowym, beżowym, takim wyblakłym niebieskim i właśnie ten różowy. Więc jak za taki komplet 130 zł to naprawdę grosze, bo tak jak mówiłam w poprzednim filmiku we vlogu, przeglądałam różne butiki na Instagramie, to takie komplety chodzą po 300 parę złotych, więc naprawdę grosze, a podejrzewam, że jakością i wykonaniem w ogóle się nie różnią, więc dziewczyny, koniecznie musicie mieć te komplety, lećcie do sklepu, póki są, a ja się już przebieram i zaraz do Was wracam. Skoczyłam w ten komplecik. Zobaczcie, bluza ma taką długość, tył jest ciut dłuższy, jest naprawdę <laughs> szeroka, rękawy są trochę za długie na mnie. I tak jak mówiłam, bluzę możecie nosić tak, albo tutaj od spodu sobie ją podwinąć, obwiązać sznurówką i puścić, ewentualnie jak się będzie to trzymać, zaraz zobaczymy. O!
Pod stanik ją sobie wsadzić. I wtedy mamy coś takiego. Tutaj mi się wydaje, że leginsy są ciut krótsze niż na przykład przy tym kombinezonie czy czarnym komplecie, ale nie są one aż tak krótkie, żeby mogło mi to jakoś przeszkadzać. I też nam tutaj nic nie prześwituje. Zobaczcie, przy spodniach również mocna guma. Nie widać bielizny. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Pokazałam Wam moje zamówienie z firmy Wassyl. Jest to udane zamówienie, bardzo jestem zadowolona, nie mam się do czego przyczepić. Ciuchy są naprawdę świetnie wykonane, jakość tych ubrań jest rewelacyjna, polecam Wam, koniecznie zajrzyjcie sobie do ich sklepu, mają duży asortyment, znajdziecie u nich co tylko chcecie i naprawdę w rozsądnych cenach. Na stronie, na modelce wyglądają te ciuchy tak samo jak w rzeczywistości, więc nie ma do czego się przyczepić, że na modelce w internecie wygląda to idealnie, a przychodzi nam totalny szajs bubel. Tutaj nie ma czegoś takiego. A jeżeli chcecie więcej takich hauli zakupowych właśnie ubraniowych, koniecznie dajcie mi znać. Może konkretnie z jakiegoś sklepu interesuje Was taki haul, więc napiszcie mi w komentarzu. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Tutaj niezmiennie pojawi się przycisk. No i widzimy się już w kolejnym filmie. Do usłyszenia. Pa!